Nowotwory jelita grubego to są najczęstsze nowotwory występujące zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. Częstość występowania nowotworów jelita grubego generalnie wzrasta z roku na rok. Spowodowane jest to bardzo wieloma czynnikami, między innymi zmianą trybu życia, dietą, wysoko przetworzone produkty spożywcze na pewno mają wpływ na występowanie nowotworów jelita grubego. Objawy pojawiają się najczęściej już w dość zaawansowanym stadium, dlatego no, warto bardzo zadbać o profilaktykę, czyli o badania przed tym, jak pojawiają się takie objawy jak bóle brzucha, krwawienie z przewodu pokarmowego czy chudnięcie bez wyraźnej przyczyny. Jeżeli choroba jest wykryta wcześnie, to mamy bardzo duże szanse na minimalnie inwazyjną operację, czyli właśnie laparoskopową. Wtedy nie wykonujemy rozległego cięcia, tylko wykonujemy tą operację przez kilka drobnych nacięć i no, chory zdecydowanie lepiej się czuje po takim zabiegu, zdecydowanie mniej ma dolegliwości bólowych, szybciej wraca do formy. Usunięcie nawet dość znacznej części jelita grubego nie powoduje jakichś odległych konsekwencji. Te operacje onkologiczne u nas wykonywane są w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia.
Tu w szpitalu w ramach Colorectal Cancer Unit pacjenci mają dostęp do takiego kompleksowego leczenia, od diagnostyki przez całe leczenie chirurgiczne, opiekę psychologiczną, aż po badania kontrolne. Ale zacznijmy od początku. Co jest podstawowym badaniem, które w pewnym wieku każdy pacjent powinien wykonywać profilaktycznie?
Od pięćdziesiątego roku życia powinno się wykonać kolonoskopię każdemu.